Bycie nieustępliwym, odważnym i pewnym siebie. Jak spełniasz te kryteria, no to z każdym problemem sobie poradzisz. Złoto to musisz widzieć wszędzie, jak chcesz być mistrzem. Mam obsesję na tym punkcie, co robię. Jak to robię, to staram się robić to jak najlepiej. Jak staram się robić to jak najlepiej, to chcę być jak najlepszy. Po to trenuję ciężko, żeby być ponad nimi wszystkimi, żeby wychodzić i walczyć, żeby nie dać sobie <laughs> robić krzywdy.
Oh, one, two down. Man, Polish power not unique to young.